Czy to możliwe, że wełna po latach będzie osiadać w przegrodzie? Czy czeka nas kolejny remont? Zapraszam do obejrzenia. Prawidłowo zamocowana wełna nie będzie osiadać nawet po wielu latach. Jak to zrobić? Stosując wełnę Unifit, przycinamy ją o dwa centymetry szerzej, niż wynosi odległość pomiędzy krokwiami. Zapewnia jej to na tyle mocne zakotwienie, że wełny nie trzeba dodatkowo sznurować. Wełnami mineralnymi Knauf Insulation ociepla się między innymi ściany prefabrykowane. W czasie transportu na budowę poddawane są mocnym drganiom, a mimo to wełna nie osiada w przegrodach. Stabilność wełny można sprawdzić. Wieszamy dwukilogramowe obciążenie na gotowej izolacji. Wełna pozostaje w tym samym punkcie. Tak stabilne połączenie zapewnia komfort na długie lata.